Yy, witam, kolejny odcinek Zagrajmy w Doom dwa Remake. Idziemy sobie do tego miejsca, teraz tutaj nam się blokuje. Nie możemy przejść, gdyż ta morda demona, zawsze mi się wydawało, że to jest archvile, choć mogę się mylić, nas blokuje. Na szczęście tutaj jest tajne przejście. Dwurura się tutaj świetnie spisze jednak. Jeszcze idą demony, więc tym bardziej. Ale zwłok jest dużo w jednym. Szty, jak przez ścianę mnie postrzeliłeś. W sumie chyba na tym miejscu zdobędę więcej amunicji niż ją stracę. Niż jej stracę. Przepraszam, co się źle wysłowiłem. Oż ty, w dupsko mnie nabojami. Tutaj chain gun, sekrecik taki mały. Jak wspominałem, już nie przepadam za tym miejscem. Wcześniej nie wspominałem. Ojej. Tutaj co jest? Tu był ten chain gun. Się gubisz. Tutaj nic nie ma? Nie. A, to się otwiera teraz. Teraz tutaj znowu dużo tych istot się będzie teleportować. Chmury idą w wielkich ilościach. No, póki co mam więcej amunicji niż ta, z którą tu przyszłem. Są tu jeszcze jakieś chmury? Są. A to co? Blokada. Aha, rozumiem, żebym nie mógł uciec. Potem. Do tego miejsca nigdy nie wiedziałem, jak się dostać. Ale niespecjalnie mi zależy na tej mapce. O, ale można wskoczyć. Oczywiście to jest nielegalne, co zrobiłem. Ale trudno, ja nie gram do końca legalnie. Dobra. I teraz, nim pójdę tam, wezmę sobie właśnie nieśmiertelność. Przed tym jednak zapiszę na wszelki. Gdyż to, co mnie tam czeka, to jest po prostu masakra. Znaczy, nie jest masakra, ale idę, teleportuję mnie i jestem otoczony. Wprawdzie większość tych przeciwników nie jest szczególnie groźnych, ale jednak z bliska zadaje mi dużo obrażeń. Jak ja to miałem przeżyć? Zbieram se ammo. Staj jeszcze ty, demonie.
To złowieszczo brzmi, demonie, znowu mi teleportowało. I cóż, no to chyba wygląda na to, że wszystko. Nie, nie wszystko. Tutaj nie poszedłem do końca. No tak, tutaj jest jeszcze wyrzutnia. I możemy iść tu na górę. I teraz, jak już mówiłem, tę misję można przejść bardzo szybko, gdyż w sumie mamy tutaj całkowicie otwartą przestrzeń. Nie musimy iść nigdzie na bok. A klucz jest tutaj sobie po prostu w kącie umieszczony. Więc generalnie speedrun w tej misji trwa naprawdę krótko. Jeszcze jak się robi strafe runa, czyli bieganie po skosie, demonstruję, że naprawdę wtedy jeszcze Doom's Guy zapierdala jeszcze szybciej niż normalnie, a i tak normalnie biega dosyć szybko. Tworzyć proszę mi. Dobra. I jeszcze została druga strona. Tutaj coś jest? Nie. Oj, przepraszam, muszę na chwilę przerwać. Dobra, wróciłem. Kontynuujemy rozgrywkę. Teraz powinniśmy iść tutaj, ale nim tutaj pójdziemy, weźmiemy sobie nieśmiertelność tą stąd, bo jest najbliżej. I idziemy dalej. Tylko wezwa-, jeżeli wzięliśmy tę nieśmiertelność, to na to, że tutaj jesteśmy kompletnie otoczeni. Niespecjalnie jest jak robić porządne uniczki. Okej. I cóż, mam tutaj tyle miksturek do zebrania, w sumie nie ma po co ich zbierać. Zresztą zobaczcie, jak to fajnie wygląda w ogóle. Te niebieskie miksturki wszędzie fajnie świecą, jeszcze do tego ta niebieska krew kakodemonów, która też świeci. Naprawdę robi to fajny efekt. Trzeba to przyznać. Z drugiej strony jest guzik, który otwiera nam to. I jesteśmy z powrotem. I możemy w tej chwili już iść do końca misji. Ale ja przedtem pozbieram to wszystko, co mogę, żeby być jak najlepiej przygotowany na następną, więc za chwilę wracam. Dobra, co mogłem, to zebrałem, przynajmniej tak mi się wydaje, i idziemy do końca misji, który jest właściwie w miejscu, w którym zaczynaliśmy mapę. Więc gdybyśmy użyli kodu na e, wszystkie klucze i tak dalej, to byśmy generalnie mogli od razu przejść misję.
Dobra, teraz tutaj się... Jesteśmy w dosyć mało liniowej misji, że tak powiem. Bardzo otwartej. O nazwie The Citadel. Y, mamy tutaj taką wielką cytadelę. Znaczy na razie jestem w takim forcie małym przed nią. Y, gdzie w sumie możemy iść gdzie chcemy. Do przejścia misji wystarczą nam dwa klucze, lecz do zebrania są trzy. I ja jednak zbieram mimo wszystko dwie misje, gdyż ta misja nie jest jakoś taka szczególnie wciągająca. Tam powpuszczamy im rakietki. Jeszcze jedną dla profilaktyki, a nawet nie, bo ktoś tam widzę, że żyje. I jeszcze żyje. Może zdechnie w końcu. Jeżeli jest taki miły. Jeszcze. Dychaj. Psie. Krewka tylko stamtąd wypadła, to znaczy, że nie żyje. Znowu mamy te oka opatrzności. Dobra. Znowu mamy tutaj impy. Dużo impów stojących na straży cytadeli. My sobie ją najpierw okrążymy, nim pójdziemy do środka. Zwykle tak robię. Znowu mamy mnóstwo pilsów, które sobie zbierzemy ze smakiem, że tak powiem. Która to jest misja dziewiętnasta. Uuu, no to już niedługo Doom Guy wraca do piekła. Armia chmureczek. Tak zwane spektra, dokładnie. Oż ty, jak śmiesz. Dobra, w tym miejscu kończę ten odcineczek. Do zobaczenia w następnym. Yy, nara.